Ej, ej, to weź tego. Tepnij.
No już, już.
Ale wy mnie chcecie sklepać.
Nie.
Bartek.
Serio znowu go zabiłeś? Co za idiota. No to nie strzelaj już w niego.
Bar Bartek.
No już cię tepnąłem.
Jak to jest szkoda naszej przyjaźni. Jezu, wy już wszyscy, jak sojusz, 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 proszę nie klep.
No nie klepiemy cię, czekaj, ja ci dam seta może. Chodź, dam ci seta. No nie bij go! Idiotko, on, on nie ma seta. M- Miecza nie mam, sorry.
Ej, kto ma moją klatę?
Java, oddaj mu klatę. Masz nic nie kradnąć, oprócz miecza.
Kurde, zabiję cię flaga, znowu zabiłem.
Turbokolor ogarnij downa!
Ej, mogę jeden łuk?
Mo- możesz. Java, i teraz test, teraz test, okej? Ile to... D- no patrzcie na mnie. Wszy- Wszyscy się ustawiać pod ścianą, już. Pod ścianą wszyscy. N- nie, e, cicho bądź idioto. Wszyscy pod ścianą być, wszyscy o tutaj pod ścianą, już.
No nie klep!
Turbokolor, do ściany.
Ej, deda, deda!
Idioto, nie klep Javy. No Boże, czemu go klepaliście?
Ja mam prawo sobie pobrać, ja przed chwilą weszłam. Ja go No i co? Mamo, ale... Niedziela. Ale ja dzisiaj ich nie robię.
Patrz na czat. Patrz na czat.
Bartek, tepnij. Wiesz.
No, no, no nie! No Jezus, nie wpadł! Ej, to oddaj ci seta.
Gdzie jesteś? Gdzie ty?
No ej!
Makaron mi to papier.
Bartek, no powiedz mi coś.
No ale to jego, to jego wina. Ja mu, ja mu cały czas piszę na M S G, weź go, nie klep, nie klep go. No nie, no nie?
Daj mi set.
No, no, ej, ale to powiedziałem, no nie, no nie. <laughs>
Ej, to daj mi koksa.
Sasuk, gdzie jesteś? Ła- Łapaj te dioksy.
Tepnij mnie, Bartek.
Nie mam koksów, mam strasznie dużo lefów, jak chcesz.
Dobra. No jak mi teraz w sklepie, to ty go masz sklepać. I daj mi szybko seta, zanim mnie sklepie.
Nie mam już. On ma twojego.
No to daj mi seta D, D, B, kolor.
Jaki ty, gdzie ty jesteś?
No, no, no proszę.
Gdzie jesteś?
Ej, Java, ustaw się pod ścianą, będą pytania.
Powiedz mój nick, powiedz mój nick jeszcze raz.
Y, tur, bo...
Powiedz trzy D B kolor.
Czemu go zabijasz? Jaki idiota.
Nie rób mi oszusta, Bartek! Nie rób! Nie rób, Bartek! Lepiej mnie! Nie, ora! Ora! On się popłakał.
Nie gram w Minecraft.
Mojego seta?
No chyba z mojego dwa wywalę.
Dobra, to ci na konto wbiję.
Byś wiedział hasło.
Są na, są na to ten, są na to ten. Ten oszustów. Dobra, ale wszyscy. Tam się.
No i dobra, dzięki ludzka za oglądanie, to był następny oszust. Więc poże- pożegnajmy się wszyscy razem.
Jest to oszuste. Żegnam.
No, tu Turbokolor się tutaj żegna, do widzenia. Nie bij mnie. Sasuke, pożegnaj się. To był odcinek z jeste oszuste. Klepaliśmy dzisiaj Java dwa. Przestańmy klepać, bo umrę. Ej, przy...
Przyjaciele!
przyjaciele się nie klepią, tak. Dobra. No i dzięki za oglądanie jeszcze raz. <laughs> No, faj, fajna zabawa, tak. Dzisiaj tak dla jaj.
Przyjacielu, ty mnie klepujesz.
Jeszcze, wa jeszcze wam pod koniec wrzucę urywkę wcześniejszego trollingu, jak Turbokolor klepał nas tak dla jaj. A więc żegnam was i cześć. Pa, pa.
No to nie.
<laughs>
A?
Koledzy!
I on podchodzi do mnie i bije swoim mieczołakiem, który nazywa się mieczołak.
To jest...
Ten człowiek do mnie podchodzi, nie chce, żebym mnie zabił swoim mieczołakiem. Ja się go boję.
Nagle! Nagle! Ty dada!
Nie, masz nie, bier- nie brać jego itemów.
Przepraszam.
Kuku, seta zmieniam.
Sorry. Strzelałem z mojego A W P od
Seta! Seta zmieniam.
Wiesz.
Ej, dobra, Ogar!
Wbijam. Ej, a Bartek, a nie sklepiecie mnie?
Jest, nie jest tylko ci oszustwo.
Nie. Nie sklepiemy cię przecież.
Kolego!
Jak mnie sklepiesz, jak mnie sklepiesz, to usuwam cię z kontaktu.
Okej.
A jak, jak Bartek sklepie, to ja Bartka wyślę do administracji.
Kurde, nie klep! Szalak!
U, D, R, A, G, O, D.
Przepraszam.
Myślnik. Ej, Dragon, myślnik.
S, U, R, V, I, V, L.
T, R, F, A, L. Dobra, już wbijam. A jest jakiś darmowy kit V I P?
Nie?
Proszę.
Już wbijam.
Dobra, już nie. Ogar, ogar, koledzy,
Lecz. Lecz.